Witam, jestem Kamilos PL. Są ze mną.
Ciemny.
Floor Kicks.
Gej. I gramy w Epic Jump Mapa, część pierwsza. Nie. Część. Haksy! Właśnie, możemy. Nie, ciemny, ciemny to jest cheating. Możemy tylko niszczyć czerwoną wełnę, pamiętaj.
Nie. Z początku przecież mamy...
No i tu była skrzynia?
Możemy niszczyć ciemnozielone wełny, czyli zwykły zielony kaktus green, czerwoną
Da.
No, jaki cheater?
wełnę oraz białą wełnę. To są...
A stawiać? A stawiać możemy?
Nie, znaczy teoretycznie możemy, bo to...
Cheater.
Dobra, jebać to.
Ale tu nic nie ma.
Ja jestem hardcorem, patrzcie, jestem parkierem. O, patrz, ciemny, widziałeś?
Ja śpię w środku.
Ja nie jestem cheaterem, tak jak wy. Ja przeskoczyłem z tej.
Okej, dobra. Chodźcie. Na dół.
A to... O Jezu, a ja tam chodziłem.
Do tej kopalni, Kamilos.
Ej, ale ja chcę sobie sitcoma dać.
O kurna!
Kurczę, nie dałem sobie stopera, rzecz nie włączyłem sobie.
Down there is a floor kicks.
Ej, ciemny!
Wyłącz moby. Wyłącz moby. Wyłącz moby. Wyłącz moby. Wyłącz moby. Wyłącz moby.
<laughs> 2 lata później.
Wyłącz moby. Wyłącz moby.
Czekaj!
Wyłącz moby. Wyłącz moby.
Tu jest coś takiego jak set home.
Ukośnik kill, ale...
O, nice. Dobra, to jest setką. To set homa sobie tutaj pierdolę, bo zginę zaraz.
Niech każdy weźmie po swoim złotym jabłku i po pochodni.
Nie.
O, jak fajnie.
Ale gdzie ty, Kamilos, poszedłeś? Nie w tą stronę. W stronę kopalni.
No to... Ale cheaty! O nie! Nie, trzeba się nie ruszyć 2 sekundy. Ale chuj. A dobra, ja tutaj mam przecież... Nie grałem.
Chodź tu.
Czekajcie, to jest zbyt podejrzane. Tutaj coś musi być.
Tu parówko.
Nie, to jest mój nowy dom.
Bo tu jest bonus area. You only go there if you play on normal and not on peaceful. You're allowed to place torches that you can grab from this chest.
Ej, ej, ale ej, my gramy na normalu.
No, tylko był killal.
<laughs> Tylko bez mowu.
Tylko był killal.
Nie. A, był.
Mam, mamu! Ej, ciemny mam!
Co masz? Co masz?
Lata. Cheater! A nie, dobra, przepraszam.
Ale mówiłem, żebyś na nas poczekał, ja teraz muszę to przejść jako normalny człowiek.
Ja to pierdolę, ja to mogę sobie stąd wyciągnąć. Aha.
Wiem.
Hak, sorry. O, to jest przejście. Ej,
Co się zna?
Let's explore.
ja pochodnie.
Serio?
Ja idę na górę.
Lol.
Ja idę w lewo.
Ja tu czekam.
Mam skrzynkę.
Ja mam Zegasta.
Podwójna skrzynkę z... No dobra, ja też. Łzygas to ogólnie to punkty, tak dla przypomnienia.
No wiem. Ej, kto zbiera łzy Gasta?
Nie wiem.
Nie wiem. Wszyscy zbierajmy.
To może niech jeden bierze.
To potem... Tylko wiesz co? Ale ty jebać te punkty, bo i tak już nie wiem sam, ile tych wszystkich punktów było.
O, punkt. Wiem, bo jeszcze wcześniej był.
A ja zaraz...
O kurwa. O!
Więc teraz na wyspę.
Fuck. Fuck.
Ale wiesz co, Florkix, zrób difficulty 0 albo spawn monsters false.
No i to można ten? To można tak komendą?
To...
Chyba tak.
Na bukicie.
Czekaj. Wybuchaj.
E.
Dobra. I weź difficulty 0.
Ej. Dobra, czekaj. O, na razie tak. Difficulty?
Tak, ukośnik difficulty 0.
A weź to napisz na czat.
O kurwa, ja to zlamię, czekajcie.
To daj mi opa, to ja szybciej napiszę.
Ach. Ja jebie, jak się przestraszyłem tego ciasta.
OP ciemny.
Czekajcie sobie.
Open ciemny. Dzięki.
A czekam na was na cieście. Chyba sobie tutaj na górę wejdę nawet, bo mogę.
Okej. Jeszcze tu są ciacha jakby ktoś chciał.
Lol, cheater, jak ty przeszedłeś?
Dawać, dawać. Normalnie.
Już przeszedłeś.
No. Jeszcze nie zginąłem, jestem bokiem.
You die in hell.
No kurde, jakie gówno.
<laughs> Flashkicks się... LOL, cheater! On ma koks jabłka. Jaki cheater.
Nie ma.
Nie, były nas tam przy bonusowej miejscówce były koks jabłka.
Ale...
Dwa na osobę.
No to ja nie dostałem.
No to nie wzięli ze skrzynki.
Nie było nic w skrzynce. W skrzynce były normalne złote jabłka. I enderperły też były.
A to prawda. Nom, nom, nom. Florkix, wyrzuć te rzeczy, które...
No dobra, już wyrzuciłem.
A, parkour! Nie! A, wpadłem do wody, czekaj się od początku. <laughs>
What is this? Someone show up.
This is...
It smells so good.
O! Już.
Skittles! Awesome.
O,
Don't break
Ej,
wiedziałem, że
any of this
ja
na niebieski.
wool.
tutaj ogarnę jakieś tajne przejście.
Grab these apples, you will need them.
Bez niszczenia.
No lol, na niebieskiej się nie da.
Ja tu... O.
Tu są rzeczy dla was.
Lol.
Ej, no co wy...
Ej, GG!
Chodźcie tutaj, powaliło was.
GG! Znalazłem przejście tajne.
Ale no tutaj trzeba najpierw.
Bez niszczenia.
A nie możecie zrobić normalnie parkura?
Zrobiłem parkura, dźwignia i łza.
No właśnie robimy parkour.
Bez niszczenia. Ty, to się...
Właśnie widzę, żeście przeszli po tej, no.
To jest parkour. Trzeba oskakać. Czekaj, widzisz, robię parkura po skitlesach. <laughs> Dobra. Ja mam dźwignię, ja nie mogę zginąć. Nie wiem, po co ta dźwignia, ale do czegoś ważnego pewnie.
W razie czego?
Że ja ją wezmę.
Tej tęczy nie można niszczyć.
A, dobrze, więc ja sobie biorę ciasteczko. To i to było dla mnie bodajże... Czekaj, dla naszych ciacha jest to.
Ale to zbroja się szybko ten.
Dla ciebie.
Ta zbroja szybko się buduje.
Ej, gdzie jest moja... A no tak, dobra, dobra. Mi się zjeba... Kto chce tego?
Dobra.
Kto chce... Jak coś tutaj macie, leży łza ghasta. Sobie to biorę ze sobą. Ciacho też sobie wezmę. A nie, ciacha pierdolę.
Ej, mogę wziąć wajchę?
To sobie... Ja mam wajchę.
Mogę ja wziąć?
Nie. <laughs>
Dziwny, czemu nie masz złotego napierśnika?
Po co?
Je.
Checkpoint.
O. Ciemny skoczył.
Albo spadł? Nie. <laughs>
No lol, spadłem.
Cześć. No wpało!
Sorry.
Gdzie jest ten checkpoint? A.
Tutaj.
Ty tutaj. Lol, dwa złote, mam dwa złote życia. Co mi tutaj?
No i spadłem.
To jest nowa właściwość złotych jabłek. Że dają dwa życia.
Absorbacja. What?
Ej, wiecie, że jak nie masz ryja w wodzie, to szybciej pływasz?
O! Nie, nie wiedziałem. Kurwa, po co tam skakałem? To nieważne.
To ciemny idziesz. Dobra. Jestem parkierem.
I follow you, joy.
No i znów oczywiście musiałem spaść, tak jak to ja.
I follow.
No! Ja jestem po prostu super na sam dół.
Ło!
Płyniemy se.
O nie! Dobra, nie, nie źle.
Szkoda, że tu nie ma no lifa, nie? No life i tak lepszy.
Nie tam.
Od ciebie. Musiałem, przepraszam. Ja jebie. No O!
Take this, niggers.
GG ciemny. Znaczy dziękuję, przepraszam.
It's so intense. <laughs>
No.
Kurwa, jestem słaby.
O, o. A, tutaj.
No i na sam dół, no Jezu, no.
<laughs> Nie tylko ty.
<laughs>
Za to, że mi wcześniej zrzuciłeś.
Peach. K. Jak ci zaraz trzasnę. Hittingi. <laughs>
Ej, teraz można to wyłączyć. A nie, nie można, przepraszam.
Jaka piczka, no weź to włącz, co to jest?
<laughs> Musiałem, przepraszam.
Ej, a bo są set homy, zapomniałem o nich.
Ej, właśnie. Nie, bez set home'ów, nie?
No.
O ja jebie. Set home?
Chcę zabrać moje rzeczy.
<laughs> I czekajcie, nie, wiecie co?
Kamilos.
Z tych ome.
Zaraz wyłączę.
Tu się chyba przyda. Ej. Ło. Znaczy, ja się teraz boję, bo jak spanę, no to trochę lipa będzie. O, to była naprawdę...
Byłem wyżej, no ale dobra.
Ej, ale możecie włączyć deszcz? Dziękuję. Ja pierdolę.
No lol, już jesteśmy na samej górze.
Nie! <laughs>
No, super.
O. Dobra. Jestem. Czekajcie, setką sobie dam. Dobra. Dźwignia. No. Please, please. Dobra, ja czekam na was.
Ale w razie czego masz Florkix w komendach, znaczy w tych server properties, command bloki włączone.
No.
Co to jest? Drabinka i jest zielona wełna. No to to będzie trzeba mądrze wykorzystać.
No tak.
Chodź ciemny.
Mam nadzieję, że mam.
Congratulations, you made to the end of version 1.1.
Już koniec?
Please post your score, blah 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 blah.
No super.
Blah, blah. Sneak out peek over there. Okej. A po co to to?
Czekajcie, bo to mi
Co było w tej skrzynce?
No i wiesz co? Tak mnie gorci lewy przycisk myszy. <laughs>
Nie, bo jest czerwona wełna, a często przy czerwonej wełnie jest coś ukryte. Czekajcie, co mam robić?
Ej, lipa, bo już koniec mapy, tak?
Nie. Tam jest dalsza część. Ui!
Florkix, czemu nie mogę ciebie uderzyć?
Ej, ale weźcie rzeczy stamtąd. Nie, nie skacz. Wzięliście stamtąd rzeczy?
No jak? Gdzie mnie wziąłeś rzeczy?
Nie.
GG. Pało!
Dobra.
No, dlaczego mnie?
No bo... Florkix, miałeś, przyznaj się, miałeś game moda.
Ja po te rzeczy się cofnąłem.
Come here only after you completing the whole map. Okej, czyli...
Ja się musiałem cofnąć po tego, po jasno zieloną wełnę i po drabinki.
No? Okej,
I co, ty będziesz mi skakał? A nie, to nie.
Ale ej, co ty robisz tutaj? A to z drugiej strony, hipster.
Jak
Jestem Bogiem.
Ale resztę zostaw, Kamilos.
Czekajcie, wiecie co? Coś tam jest? Czy jest dupa? Dobra.
Zaraz, no.
Czekaj. Of course that there will be secret in here.
Ile macie drabinek?
Dwie i dwie zielone wełny. Czy jasno...
Po co pięć? Czarną można niszczyć?
Czekajcie, ej, musimy parkurę to zrobić, albo właśnie tego. Tylko ja nie mam perły dzięki wam. Bo oczywiście mi nie daliście. Dziękuję. Dobra, dobra, starczy.
Ja bym przerwał na razie nagrywanie, zrobił cięcie, jak ogarniemy, gdzie jest dalej.
Ja, ale...
O, patrz, zbugowałem się w klocku.
A wiesz, gdzie się dalej biegnie? Nie sądzę.
Tak.
Okej, więc chodź.
Ja wiem, trzeba po tych grzybach. Czekajcie. Też nie, z drugiej strony lepiej... Ej, czekajcie, coś tam było chyba.
Widzę skrzynkę. Można deszczyk wyłączyć?
No, przydałoby się.
Ja tu skrzyneczkę zauważyłem na tym drzewie.
To jak to było?
Toggle don't fall.
P, A, R.
Super secret secret. <laughs>
Już?
Gdzie mamy przejść tak propos, bo ja nie wiem, po tych grzybach to dalej. Dalej, nie?
Mówiłem ci, zastopuj, a jak w miarę ogarniemy kurs, to...
Czekajcie. Znaczy wiecie, pod tymi grzybami pewnie są... Kurwa, nie chcę, zaraz zjebałem grzyba. Dobra, nic nie było jak coś.
Gdzie dalej iść?
Kamilos, rób cięcie!
Dobra, dobra, więc okazało się, że to jest koniec mapy i... Lol.
Idź.
I no, po prostu to jest koniec mapy.
Dziękujemy za oglądanie.
Tak, dziękujemy za oglądanie.
Subskrybujcie, łapkujcie.
Giń! Zniszczę cię. No i
LOL. Nie chcę.
tak, widzimy się w następnej części Epic, chociaż nie, no pewnie to jeszcze będzie jakiś
<laughs> Dzięki.
I am the killer, I am the killer.
odcinek poboczny Minecrafta. Nara, i będzie w następnym...
Będzie. To cześć.
No, po prostu będzie następny, następna mapa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Bye.
Pa, pa. Florkix, jeszcze ty się pożegnaj. Florkix. <laughs> Dobra, pa.